Harry! A huge troll is on the rampage! It's cornered Hermione in the girls' toilets. She needs our help. We must try to rescue her straight away.
Siemaneczko, ja nazywam się Król Elfów i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Dziś, jak widzicie, będziemy ratować Hermionę z opałów. Mamy tak dokładnie dzisiaj Halloween, czyli tam chyba Dzień Duchów czy coś takiego. I dzisiaj, jako że będzie nas gonił troll, to powiem wam o trollu. A to zaraz po krótkiej cutscence.
Harry, what's that smell? This way, Harry.
Dobrze, no to tak. Naszym zadaniem jest tutaj teraz uciekać trollowi. Oczywiście mamy utrudnienie, ponieważ widzimy kamerę do tyłu i nie widzimy, gdzie są nasze przeszkody. No ale jakieś trudne to nie jest, ale bardzo fajne i ciekawe. Naprawdę ta mini rozgrywka jest całkiem miła i miło się w nią gra. Ale dobra, wracajmy do trolla. Troll to jest, można powiedzieć, można, na pewno jest to budzące grozę stworzenie. O wzroście 12 stóp, dochodzą do wzrostu 12 stóp i wadze powyżej tony, czyli całkiem dużo ważą. Trolle znane są z tego, że mają ogromną siłę i są bardzo, ale to bardzo głupie. Bywają brutalne i nieobliczalne. Można je znaleźć w Wielkiej Brytanii, Irlandii oraz innych częściach w północnej Europie. Dobra, mniej więcej tutaj mamy, teraz dochodzimy do łazienki, ale to jeszcze nie koniec walki z trollem, ponieważ jak wiecie, będziemy teraz walczyć z nim osobiście. Tak było w książce, w filmie itp. itd.
The troll is enormous!
Teraz będziemy musieli chronić Rona przed rzeczami, które będzie rzucał troll.
Harry, I'll try to charm the troll's club so it bashes him on the head.
A Ron będzie za pomocą Wingardium Leviosa próbował jakoś znokautować go.
Wingardium Leviosa!
A wracając do trolli. Trolli, mamy trzy rodzaje trolli. Są trolle górskie, leśne i rzeczne.
Cast your Flipendo spell to keep that jerk from hitting.
Górski to największy i najniebezpieczniejszy przedstawiciel gatunku. Jak je rozróżnić? Jest łysy i ma blado-szarą skórę. Troll leśny ma blado-zieloną skórę, a niektóre z nich Są porośnięte cienkimi włosami o zielonej lub brązowej barwie. Troll rzeczny ma krótkie rogi i może być kudłaty. Trolle żywią się surowym mięsem i nie wybrzydzają. Jedzą zarówno zwierzęta, jak i ludzi. No nie dziwne, jak są głupie, to nawet nie wiedzą, co jest dobre. Czasami możemy zauważyć, znaczy zauważyć, <laughs> nie zauważymy ich teraz, ale czasami w przygodzie Harry'ego Pottera, ogólnie w świecie magii, czy kaj to można powiedzieć, można spotkać trolle jeżdżące na Garborgu.
Wingardium
Garborg to jest takie też magiczne stworzenie, które jest duże, szaro-fioletowe, z garbem na grzbiecie i dwoma ostrymi rogami. Jeżeli mi się uda, to postaram się jakieś zdjęcie wrzucić, a my znokautowaliśmy teraz trolla
Are you all right? Thanks for saving me.
i mniej więcej to tak by wyglądało.
Is he dead? I think he's just been knocked out.
O trollach się więcej dowiedzieliście.
Come on, let's get out of here.
Ja spróbuję wam zrzucić zdjęcie w rogu tego garborogu i zapraszam na cutscenkę.
Exhausted from their encounter with the troll, Harry, Ron and Hermione returned to the Gryffindor common room and discussed the strange goings-on at Hogwarts. Harry suspected that someone had released the troll to distract everyone so that they could get into the Forbidden Corridor. But there wasn't much time to think about who was behind this, especially since Harry was busy preparing for the second Quidditch match against Ravenclaw.
Mecz pewnie nie będzie długi, ale postaramy się go komentować.
Welcome to Quidditch! I'm your commentator, I'm Lee Jordan!
Wraz z Lee Jordanem oczywiście.
It's Gryffindor versus Ravenclaw! Let's play Quidditch!
W Ravenclaw szukającym jest, jeśli dobrze pamiętam,
There's the snitch! Here comes the Ravenclaw Seeker!
Cho Chang?
Here comes the Gryffindor Seeker!
Chyba tak.
A near miss for Potter!
Oczywiście w grze tego nie ma. Nie ma nic tutaj
Here comes the Bludger!
powiedziane o Cho Chang, ponieważ Cho Chang jeszcze w ogóle w pierwszej części o Harrym Potterze nie była opisywana.
I've never seen such flying! Oh, hard luck, Gryffindor!
No i proszę, jak szybko poszło.
Excellent!
I już po meczu.
Good catch! Potter has the snitch.
Cho Chang dopiero poznamy w
Gryffindor wins again!
Czarze Ognia.
My name's Lee Jordan, signing off.
Tak samo jak Cedrica z Hufflepuffa.
Thanks to Harry's skill as a seeker, Gryffindor won the Quidditch match against Ravenclaw. Harry, Ron and Hermione spent most of their free time in Hagrid's hut, trying to convince him that he couldn't keep Norbert, his beloved dragon. Eventually, after much coaxing, Hagrid agreed.
Harry unwrapped the unexpected Christmas present. Something fluid and silvery slithered out. "It's an invisibility cloak," said Ron. "They're very rare." There was a note with the cloak. "Your father left this in my possession," Harry read. "Use it well. A very Merry Christmas to you." Harry tried on the cloak while Ron and Hermione helped him prepare for the climb up the tower. "Be careful, Harry," said Hermione. "You can't stay invisible while you cast spells. Filch might see you."
Jak widzicie, jeszcze nie.
With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower. He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Mrs. Norris.
Jak widzicie, rozpoczniemy teraz najtrudniejszą rozgrywkę w Harrym Potterze i Kamieniu Filozoficznym. Naprawdę jest to dość trudne i tutaj trzeba być naprawdę bardzo cierpliwym. Ja zapraszam Was na mojego fanpage'a, zapraszam na inne serie z Harry'ego Pottera, inne serie, czyli Batman Arkham Asylum, Alpha Protocol. Ja się będę z Wami żegnał. Do zobaczenia.